E, dobra, a jest włączę tego GoPro, bo ja sam akurat e, nie mam pojęcia, czy wszystko działa, czy jest e, urucho uruchomione do trybu nagrywania. Trochę będę się jąkał, bo to pierwszy odcinek. Nie mam pojęcia, czy się nagrywa, ale niech, niech sobie akurat e, się nagra, niech sobie będzie, bo e, dzisiaj e, kurier e, podjechał do mnie i paczuszkę dał. E, zakupiłem sobie z Allegro e, GoPro. Po to, żeby nagrywać gospodarstwo, bo zobaczyłem akurat widzowie, widzowie na YouTubie i postanowiłem e, się trochę poduczyć i mówić tak samo jak e, na YouTubie się mówi, przekazywać do widzów, bo na YouTubie e, to było powiedzone. Akurat bardziej skierowałem się do widzów. Ja YouTube'a dużo oglądam, to akurat ogarniam i też widziałem, kiedyś tam oglądałem vlogi właśnie z gospodarstwa i postanowiłem ja też pokazać gospodarstwo, jakie ja mam, e, żebym się pochwalił, ale dzisiaj to spróbuję prezentację zrobić, żeby was sprowadzić, poprowadzać, żeby przygotować, e, przygotować wszystko. Właśnie pokazać te e, polskie e, gospodarstwo. Właśnie jak ja tu mieszkam. Mieszkam akurat na Woli Brunowskiej. E, całe życie, nawet dzieciństwo e, tutaj spędziłem i mnie szkolili e, rolnictwa. Szkoły rolniczej ja nie skończyłem, bo nawet do niej nie poszłem, bo u nas w okolicy nie było. Było gdzieś piętnaście kilometrów dalej, jeszcze daleko. Bym się e, spóźniłbym się do szkoły. Bo autobusy jeżdżą tak, e, takie za autobusy, że żebym się nie wyrobił, bym musiał e, samochodem jeździć, a ja sam... A wszystko to zobaczyć, to nie będę spoilerował na odcinku. <clears throat> Pokażę akurat widzom dom, akurat sobie tutaj mieszkam, bo e, po rodzicach akurat przejąłem gospodarstwo, ojciec e, kopnął akurat e, kalendarz. I na cmentarzu jest tylko matka, e, matka gdzieś akurat na targ akurat pojechała, ja powiedziałem, że filmiki nagrywała, ona powiedziała, że pośmiewisko z siebie dorobiła, ale powiedziała, że, że jak zobaczy wszystko, co będzie, wszystko się zmieni, to zdanie e, zmieni. Bo początek jest tragiczny, a potem jak się zobaczy, to się zmieni zdanie. To wtedy się przek e, przekona, ale jej nie będę pokazywał na filmie.
Bo ona powiedziała, że nie chce być pokazywana. Gospodarstwo. Dziada, pradziada, yy, ojc, yy, pradziada, dziada, ojciec i syn akurat, yy, co teraz akurat nagrywa. Ja nazywam się yy, Damian i nagrywam dla was yy, mojego pierwszego vloga. Seria to ja wymyśliłem, Polski Rolnik, bo jestem w Polsce i prowadzę oczywiście gospodarstwo e, rolne. I z tego ułożyłem nazwę Polski Rolnik, pokazać, jak tu się żyje na polskiej wsi na Woli e, Brunowskiej. Tutaj jest stare, bo to e, pradziadek z prababcią akurat to używali, a my to zaczęliśmy dbać, żeby pamiątka była. I to jest do dzisiaj aktywne, że można robić. Bo to jest fajne właśnie, widzowie. Bo tutaj taką rurę podłączyłem, żeby w mieszkaniu było ciepło, bo to trzeba otworzyć drewno, wrzucić, to nagrzewa się. Ekologicznie. Lodówka. Takie meble jakieś takie. Se. Tutaj jest... Y... A to co tu mam? A tutaj drzwi otworzyłem, sorry, przepraszam. Bo ja e, się stresuję i źle zrobiłem, bo to pierwszy odcinek. Tutaj jest drzwi, ale do piwnicy się idzie, a tu jest pokój gościnny. Bo ja wyremontowałem, bo tu kiedyś yy, dziadkowie mieszkali, a, ale ja kiedyś spałem o tutaj. Kiedyś spałem, ale remont yy, zrobiłem. Tutaj jest, widzowie, jadalnia i wyjście awaryjne. Takie jakby ogień by był pożarowy. Ja rzadko nimi wychodzę, bo, bo to awaryjne są przeciwpożarowe. I postanowiłem na górze mieszkać. Dzieciństwo spełnić. Tutaj jest... A widzowie, sorry. Tu jest toaleta, pomyliło mi się, widzowie. Bo to jest y, ze stresu, bo się stresuję i się mylę i się y, gubię się y, przy pierwszym odcinku, ale, ale to przejdzie akurat. Rozgadam się i będzie lepiej. Bo ja głupoty gadam, bo ponieważ że ja nie myślę, bo się y, stresuję, się boję akurat, że źle wyjdzie i będzie ta y, mnie hejtować y, o to, że źle akurat nagrałem. Ale akurat się, się staram, żeby wam się podobało. Latarkę tutaj zapalę. Lepiej nie, bo ja latarkę zapaliłem w telefonie. I zostawcie łapkę w górę. Dzisiaj e, oporowa prezentacja. Tutaj e, e, gdzie, tu był mój pokój akurat. E, teraz jest pokojem gościnnym, bo ja już tutaj nie mieszkam. Bo tu kiedyś dziadkowie mieszkali. A tu teraz ja mieszkam w tym pokoju.
Meble przeniosłem tam do drugiego pokoju, postanowiłem o tutaj o tak zrobić, żeby było. A szafę mam w drugim pokoju, tam idę i załatwiam różne sprawy. Na dole jest łazienka. E, obok tego e, pomieszczenia, jak się idzie e, do piwnicy. I tutaj mamy akurat, widzę, laptop e, gamingowy i nim akurat e, będę montował film za pomocą oczywiście poradnika, żeby wyjść na YouTubie obejrzę, bo ja nie umiem montować, chcę się nauczyć, bo też słyszałem, że takie rzeczy się robi. A tu są e, papiery gospodarstwa, rachunki. A tu jest balkon. Sobie wychodzę i świeżego powietrza zdycham. I mogę sobie pooglądać piękny wiejski krajobraz i maszyny rolnicze, co tutaj akurat pracują. A, a kiedyś to to usiadłem sobie kawę piłem, bo wziąłem sobie taborecik. Teraz pójdziemy akurat yy, pokazać gospodarstwo. Dom pokazałem. A mieszkam tu, drabina przyda mi się. Tutaj skrzynka. Jakaś pusta. Kiedyś to, to pamiętam, że narzędzia były. <clears throat> Tutaj jest taki szlak właśnie ogrodowy, bo ja tym y, myję e, ciągniki, podłączam sobie do takiego kranu, co wodę puszcza i dzięki temu e, myją, myję ciągniki. Ja są brudne i trzeba psa nakarmić, bo, bo akurat e, się przygotowałem na to. Ale paczkę musiałem widzowie rozpakować, długo, e, e, długo mi zajęło. Ale jeszcze musiałem się nauczyć instrukcję. E, poczytaj, tutaj ogródek jest taki, że tutaj kiedyś się bawiłem, e, tutaj jak majówka jest, grill jest, jakieś ciepło, można sobie poimprezować. Sąsiada mam o tam, o tam daleko, o tam. Ale kłótni nie ma sąsiedzkiej, bo my oddzielnie mieszkamy z, przy płocie to nie mieszkamy, bo jakbyśmy mieszkali przy płocie, to bójka by była. Paleciak zepsuty, bo to, to, to ja zepsułem. Śmieci. E, rower też zepsuty, ale niech sobie stoi dla ozdoby. Brama z furtką. Dobra, ja zapalę ten telefon, żeby było widać. Tam mam skrzynkę na listę akurat. E, listonosz przychodzi i rzuca mi. <clears throat> Rzuca listy, ja przychodzę, odbieram, sprawdzam, czy przyszło i tutaj y, różne e, wiaty mam akurat na maszyny. I ja posiadam gospodarstwo z krowami i gospodarstwo mleczne. I to jest akurat y, nowy nabytek. E, dwa lata temu akurat zostało wymienione. Miałem taki stary, ale za mało było i trzeba było e, większy kupić, bo, bo tak akurat widzowie postanowiłem, żeby było. Ale z ojcem akurat porozmawiałem. Ale ojca nie ma, bo, y, bo trzy tygodnie temu kopnął kalendarz i, i poszedł akurat do nieba. E, najpierw trzeba pójść na cmentarz, potem taką drogę przejść. Czy do piekła, czy do nieba. A to jest, widzę, nowy nabytek. E, dwa lata temu akurat e, zakupiłem.
<clears throat> Dotację za młodego rolnika, bo kurs zrobiłem, bo, bo do tego było akurat potrzebne. I ojciec dał pieniążki, ale słabo się nauczyłem, ale zdałem. Bo ja mam problem z pamięcią akurat. I, i wtedy poszedłem, z, e, złożyłem papiery i, i takiego case'ika kup, kupiłem. Chciałem innego, ale ten bardziej w oko mi spadł, bo idealnie pasował mi na gospodarstwo. Taki nie za mały, nie za duży, idealny pod gospodarstwo, żeby po prostu tu jednym ciągnikiem bez przerwy nie robić, żeby, yy, żeby trzy dni praca w polu nie była, żeby szybciej obrabiać pracę w polu, bo deszcz, burza, śnieg, grad, przyjdą warunki pogodowe, a ja będę dalej robił. Nie. Postanowiłem kupić ciągnik po to, żeby szybciej robota szła. Takiego case'ika fajnego kupiłem, mi się podoba. Za które musiałem jeszcze dodatkowo dopłacić. Ale na pług akurat sobie zbieram e, pieniążki. Takiego kupiłem, takiego chciałem, taki mi się podobał. Takiego wybrałem, bo lubię markę Case. Case to polska moc. Takie przysłowie, co, co ostatnio słyszałem u Megakoliza. A tu jest stary ciągnik. Dziada, dziada, pra, y, pradziada, dziada, ojca i teraz ja mam. To jest zabytkowy ciągnik. Tutaj tam gdzie zbiornik na paliwo. To było troszeczkę inaczej, trochę modyfikację dziadek z ojcem zrobili. I tak e, zostało i tak musi być i tak, tak się nauczyliśmy żyć. Taka, taki, taka czterdziestka Ursus C, C czterdzieści jedenaście <clears throat> był sprowadzany akurat e, państwowo, bo to za e, gierka akurat zostało zakupione. Za, za te, że się dawało worek zboża i świnie i się wtedy czekało się trzy miesiące na odbiór ciągnika, jak akurat papiery przyjdą i, i telefon. Telefony były inne, takie na korbkę się kręciło. Taka dziura była, się wkładało palec i się kręciło. I to jest z tego. Yy, ja prawie że wypadło mi z głowy ze stresu. Jak mi się przypomnie, to wam akurat powiem. E, przydział, e, przydział. E, zostaliśmy akurat na ten ciągnik i zostaliśmy wersję nową. Też był przydział odebrać z P G R-u, ale P G R mieli zepsutego i, i musiałem wypróbować. I udało się ten. Przy, to było na trzydziestkę, akurat trzydziestka była tak tragicznie zniszczona, co, co nazwą posła. Ale dało ją uratować, ale im się nie chciało naprawiać. Woleli wywalić na złom po to, żeby e, mocnego wziąć lokomotywę Ursusa.
E, tutaj jakie drewno krajzega. Ja tutaj sobie kroiłem e, wczoraj e, drewno, żeby ciepło w domu było na zimę. Przygotować, bo mamy... E, chciałem powiedzieć widzowie, że mamy wiosnę, że cieplutko idzie. Tutaj e, kosiarka rotacyjna. E, dwa tysiące, produkcja dwa tysiące dwunasty, a zakupiona była w dwa tysiące trzynastym. Mieliśmy też wersję starą, ale się połamała i musieliśmy... Przepraszam, musieliśmy kupić... Przepraszam, musieliśmy nową kupić i cieszę się tego. Wtedy nie mieliśmy dużego ciągnika. Musimy wszystko do czterdziestki dostosować. To tylko jedyny ciągnik na farmie mieliśmy. pięćdziesiąt lat pracuję u nas na gospodarstwie. Tak, tak na oko powiedziałem, to takie co wiem. Bo on był za gierka kupowany. To jest siewnik do kukurydzy, kultywator skibowy. A tutaj garaż ostatnio został y, wybudowany. Miałem kupywać Passata, ale wymierzyłem sobie, że do garażu się nie zmieści i kupiłem takiego tani, e, taki tani samochód, żeby nie przepić pieniędzy, żeby mieć na życie. Samochód jest po to, żeby wozić mnie tam, gdzie będę musiał potrzebował. Sklep, kościół, właśnie do sąsiada, do kiosku, do żabki, do Biedronki. Taki jest samochód codziennego użytku, że mogę na wakacje pojechać, do pracy. Jak ja przestanę gospodarzyć, to do pracy pójdę normalnie. E, rolnictwo to też jest normalna e, praca, a miastowy mówi, że rolnik się opierdziela się i normalnej pracy nie ma. To nie jest prawda. Niech miastowy zobaczy, jak jest ciężka e, praca, bo rolnik karmi miastowego. Jedzenie, jedzenie mamy dzięki temu, że rolnik produkuje jedzenie. A tutaj oczywiście e, posiadam kury. Jeden kogut ostatnio mnie gonił, ale się uspokoił, bo wstryczka został i się ogarnął. To właśnie ten. Próbował teraz pójść, ale on się boi mnie, bo, bo mu, bo mu, bo mu coś tam nie dałem mu jeść, bo musiałem e, ziarna akurat zboża e, dać, żeby pójdzie. Kiedyś były tutaj króliki i nie ma. Zamknąłem, żeby te drzwiczki się nie urwały. Kluczyk to ja nie wiem gdzie jest. No, tutaj header. E, od kombajna mamy, mamy akurat e, tutaj e, pająka, przesąsarkę, talerzówka, e, złomgrat i e, mulcer. Tak, taki do e, do trawy, taki do kwas, chwastów co w trawie są.
Takie, takie żeby tnąć. Tego mulchera kupiłem razem z ojcem. Bo ojciec tutaj z tyłu były takie chwasty, jeszcze na polu były chwasty, takie tra z trawy, takie. I musimy to skosić. A kosiarką rotacyjną tego nie robiliśmy, bo, bo by połamało. A tutaj mamy bizona. Eee, po, po remoncie. Silnik odremontowany, żeby był sprawny i kolor. Kolor, opona, wszystko zrobił, bo on był taki zdarty. Taki już nie nadawał się do życia, by teraz pieprznął, zepsuł się i na złom. Ale postanowiliśmy nowe życie mu dać i nowe, i to daliśmy. Tą, yy, tak sieskarnię. Jest ładny, podoba mi się. Dziadek go sprowadził z P G R-u w dobrym stanie, ale życie go zniszczyło i remont. I nowe życie ma. A przyczepy nie ma, bo sąsiadowi pożyczyłem, bo musiał e, sąsiad pojechać e, przed, e, sprzedać e, zboże. Bo, bo jedną przyczepę miał i za dużo zboża i trzeba było mu pożyczyć. Bo powiedział, że jedną przyczepą to do jutra nawet się nie wyrobi. Tutaj y, gnojówka, przyczepiał wąs i do gnojówki. Gnojówka i rozrzutnik to na, to na razie nie ma. Bo muszę odebrać od mechanika, bo mu na polu kamień pieprznął e, beczkę i się rozwaliła. Dziura się zrobiła. A z rozrzutnikiem te wały, co y, obornik wyrzuca. Tam te z tyłu jak się kręcą, jak na pole wyrzuca się obornik, to się rozleciało. Płyta obornikowa, yy, srac, to i to, yy, silos na kisonkę trochę obrus. Yy, pryzma na kisonkę, obrus, bo trawa rośnie akurat. A tutaj oporowy garaż. Taki kupiłem garaż, żeby mieć taki zwykły, normalny samochód na Delhi, do codziennej jazdy. <clears throat> Tutaj jeszcze wam pokażę. E, do case'a zakupiłem e, dwa miesiące temu przez śmierć. Jak ten, jak ojciec poszedł do szpitala. Ja nie będę mówił, na co zmarł, bo to moja prywatna rzecz, bo ja nie chcę po prostu mieć hejterów, że się śmieli. Bo już zauważyłem u kogoś tam u youtubera, że mamę wyśmiewają. Zmarłą osobę i nie wolno.
Bo to brzydkie i nieładne i potem można mieć problemy. I tutaj mam talerz kultywator. Potrzebny mi jest, żeby szybciej polu obrabiać. A ja chciałem powiedzieć, że vloga nagrywam. Jak ja na początku nie mówiłem, bo czasami będę zapominał. I rozsiewacz nawozu. Do wapna też. A tu jest moja elegancka chałupa i pies się coś się przybugował. Niech usiądzie. Tu jest moja elegancka chałupa i sam mieszkam, mamusią mieszkam. A rodzinę mam w innym mieście, innym domu mieszkają. Tutaj też pokażę. Bo jakie tutaj mam e, realizacje. Tu jest nowy nabytek. <clears throat> Miałem taką jedną, ale... Ale się połamało. W polu. Nazwą posłać pieniądze zostałem i taką y, zgrabiarkę kupiłem. Tam pająk to przetrząsarka, a to jest zgrabiarka. Ta zgrabiarka mi się podoba, bo będę bardziej case'em robił. I kupiłem to chyba z tydzień temu. Bo, bo, bo jest obowiązkowo mi to potrzebne do sianu kosu. Jak się krowy ma, to trzeba karmić. Stare. Tyle lat przeszło i się cieszę z tego, że jeszcze w użyciu jest i działa. E, siemnik po, pozarniaka. A tutaj coś mam? Chyba proponuję widzowie nie. Kiedyś tam w przyszłości chwasty tu wyrastały. A z silosa to zadowolony, bo, bo silos kupiliśmy dwa, dwa lata temu. Opróżniony jest, bo trzeba było pojechać i sprzedać i mieć pieniądze. Pokażę wam czterdziestkę. Dach jest otwarty, ale do garażu będę parkował, żeby rdza nie złapała e, przez te e, deszcz. Wszystko oryginalne jest. Naprawiałem, naprawiałem oryginalne z Mir Mirkiem. Po, Mirek mechanik taki jeden. Naprawialiśmy po to, żeby było oryginalnie, żeby działało i se kilka lat pochodziło, a tu na górze takie takie strych. Drabina by się przydała i tutaj się otwiera i, i belki można wrzucać. Albo jakie graty. Takie sobie gospodarstwo mam i z tego się cieszę, że mam. Zaś cieszę się z tym, co dostałeś i nic nie zmieniaj i nic yy, nie psuj. Jak zepsujesz, to pójdziesz siedzieć do więzienia. Za to, że zbankrutujesz, że nie będziesz miał e, pieniędzy przez to, że zepsułeś. Na automaty nie będę jeździł, bo to nielegalne, można się uzależnić i problemów narobić. I napiszcie, jak gospodarstwo wam się podoba, ja kończę film. E, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, bo z poradnika akurat y, mówię to, co się nauczyłem. E, nara.